Nagrywa się? Cześć kochani, z tej strony Maciej Kulhawik z kanału Maciej Kulhawik Vlog, autor vloga w czerwonych butach. Słuchajcie, w tym stacjonarnym odcinku, który chcę wrzucić na one take'u, także nie będę tego jakoś edytował, zrobiłem sobie dużą mapę myśli, żeby odpowiedzieć na parę pytań, dlaczego przestałem nagrywać, gdzie jest cały sezon pierwszy i co się działo przez ostatni rok, a także nasze plany na przyszłość. Zrobiłem do tego taką dużą mapę myśli, więc mam nadzieję, że jakoś za bardzo się nie będę tutaj zacinał. Siedzę w barbarze naszej, więc tak za bardzo mordy drzeć nie mogę, ale mam nadzieję, że ten piękny, włochaty mikrofon zbiera, przysunę się trochę, zbiera jak trzeba. Dobra. Przede wszystkim dziękuję za tak wspaniały odzew po pierwszym odcinku. Nie spodziewałem się czegoś takiego, ale bardzo mnie to cieszy, bo kocham nagrywać, bardzo tęskniłem za tymi vlogami i już zabieram się za odpowiadanie na te pytania. Więc tak. Dlaczego przestałem nagrywać? Na to złożyło się kilka czynników. Jednym z nich była drama w internecie, że jakoby mój kolega iluzjonista sprzedawał pokazy na moje nazwisko. Zupełnie niepotrzebnie wyciągałem to w przestrzeń publiczną. Gówno tam uderzyło w wiatrak, rozsypało się, obryzgało mnie. Ta sytuacja za bardzo mi się nie spodobała. I to było jednym z tych czynników. Już dawno przetrawiłem te emocje, dojrzałem. Mój sposób postrzegania świata, ludzi i biznesu też przez ten rok się zmienił. I nie żywię do nikogo żadnej urazy, a jeśli ktoś żywi do mnie urazę po tej akcji, to bardzo wszystkich przepraszam i pokornie się kajam. Kolejnym czynnikiem, drugim, było to, że dwie bliskie mi osoby, które jednak pojawiały się często na vlogach, a zostawiły mnie, opuściły. A wiem, że je bardzo zraniłem, także nic dziwnego, że mnie opuściły. I tę sytuację akurat jeszcze będę chyba długo, długo przeżywał, ale no myślę, że też zmieniłem podejście do życia, do ludzi i przynajmniej mam nadzieję, że świadomie taka sytuacja się nie powtórzy. Kolejnym czynnikiem jest to, że zacząłem współpracować z Antonim P., którego mogliście już poznać na Instagramie. Tak w ogóle, jaki jest kadr? Ucina mi czoło, to się może położę. Dobra, podjadę i się położę jednocześnie. Zacząłem współpracować z Antonim P., którego mogliście poznać na Insta. Jeździmy razem na pokazy teraz i razem postanowiliśmy zamknąć pewien rozdział w moim życiu, ruszyć dalej z rozwojem, dalej z biznesem i kontynuować ze światowymi pokazami, bo to nam taki cel nam przyświeca głównie.
No, to są takie trzy główne powody, dla których przestałem nagrywać, ale możecie być pewni, że tęskniłem na początku przez pierwsze 8 miesięcy nie mogłem sobie zupełnie znaleźć miejsca, bo te vlogi zajmowały tak dużą i ważną część mojego życia, że nie mogłem sobie znaleźć miejsca bez nich. Nie wiedziałem, co począć, nie wiedziałem, no nie, codziennie nagrywałem, codziennie składałem, codziennie robiłem te miniaturki, codziennie wrzucałem, mimo że nie miałem internetu w domu, przez 222 dni z rzędu. No, więc tak duża część mojego życia odpadła nagle, pusto się zrobiło, ale powoli dochodzę do siebie. Gdzie kolejne pytanie, które się pojawiło, gdzie jest cały sezon pierwszy? Spokojnie, jest bezpieczny, wszystko jest na serwerach YouTube'a jako filmy prywatne. I tak, wracając do tego vloga, przeglądałem ostatnio kilka odcinków i na maksa mi się łezka wokół zakręciła. Wspaniały to był czas. No, wspaniały to był czas, bardzo za tym tęskniłem. No ale wracam teraz do tego. Co dalej? Co się działo przez ostatni rok? No to tak, w skrócie, to przybyło mi kilka par czerwonych butów, to jest jedno, ale to nie jest najważniejsze, bardzo dużo się działo. Po 3 latach mieszkania u babci i oszczędzania pieniędzy postanowiłem zamieszkać samodzielnie, nie z nikim, tylko sam i to w pięknym apartamentowcu. Niestety pieniędzy z pokazów czy z ulicy wystarczyło mi jedynie na pół roku i tak bardzo długo, bo bardzo drogi był czynsz. A po tym bankructwie zadecydowałem wyjechać na Ukrainę i tam szukać szczęścia w życiu. Poznałem wspaniałą Ukrainkę, która jednak nie okazała się taka, znaczy okazała się nie aż tak wspaniała, jak mi się wydawało. A jej turecki ojczym mnie niestety nie zaakceptował. Ja nie zaakceptowałem tej sytuacji i musiałem wrócić do Polski. Z płaczem, do babci, z powrotem na stare śmiecie. W międzyczasie, jak nie miałem pieniędzy na to mieszkanie, to pamiętam, że na ostatnią ratę wpłatę musiałem sprzedać swoją kamerę ze wszystkimi akcesoriami koledze, który ją kupił, zapłacił za nią dobrą cenę, ale po tygodniu ukradli mu ją w Londynie. Także też zrobił wspaniały interes. No ja przynajmniej miałem na ostatnią ratę za mieszkanie, po czym wróciłem z płaczem do babci. Dalej. Jak już wróciłem do babci na początku tego roku, postanowiłem oszczędzać każdy grosz zarobiony na ulicy i inwestować w siebie i w swój własny biznes. I teraz... O Jezu, zaraz beknę. Jadłem obiad przed chwilą. Teraz współpraca z panem Antonim przynosi wspaniałe rezultaty. Robimy piękne, wielkie rzeczy, o których będę mógł wam powiedzieć niedługo. Jeszcze nie mogę, ale o tym będzie w segmencie co dalej. Pa, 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 pa.
No dobra, to się działo mniej więcej przez ostatni rok. Jakie mamy plany na przyszłość? Jakie ja mam plany na przyszłość? Przede wszystkim rozwijamy biznes swój z Antkiem. Jesteśmy wielkimi fanami samorozwoju i turbo zdrowego trybu życia, dlatego inwestujemy wszystkie pieniądze w siebie, bo jest to, jak Warren Buffett powiedział, najlepsza inwestycja w swoje zdrowie, szkolenia i biznes, bo widzimy tego wymierne rezultaty. No nie? To się dzieje teraz. Dokładnie od dzisiaj za 37 dni będę mógł wam powiedzieć, zdradzić coś, nad czym pracowaliśmy z Antkiem przez ostatnie 9 miesięcy i nie jest to, o czym myślicie, chociaż i tak cała moja rodzina myśli, że jestem gejem. Także tu zaskoczenia nie będzie. Będzie. Nie jestem, ale mógłbym być, tak by się nic nie stało. Dobra. Za 37 dni będziemy mogli wam powiedzieć o projekcie, w którym do teraz pracujemy od 9 miesięcy. Za te 37 dni to będzie równo 10 miesięcy pracy nad czymś konkretnym. Co dalej? Jakie są dalej plany na przyszłość? Chcę codziennie wrzucać te filmy, żeby dalej vlog w czerwonych butach opowiadał o mojej ścieżce od bycia nikim do stania się performerem, legendą. I teraz z Antkiem w końcu ta ścieżka, po której kroczymy, zaczyna nabierać realnych kształtów i będę wam starał się codziennie wrzucać update'y z tej ścieżki. Co prawda mamy teraz dużo pokazów, dużo występuję na streetie, dużo jeździmy po Polsce, co wspaniale, że to się dużo rzeczy dzieje, ale no nie wiem, jak mi się uda ze składaniem tych filmów, ale jeśli udawało mi się je składać na rozpadającym się komputerze, który miał 10 lat, no to może uda mi się to też jakoś prosto tutaj poskładać na tym maczku, chociaż jeszcze nie umiem, nie rozumiem się na tym programie, ale mam edytora, który edytuje nam nasze filmy promocyjne i on mi trochę w tym pomoże, zrobię jakieś tam przejścia, jakieś coś, ja to z gotowych, powiedzmy, elementów będę sobie tu docinał, tam docinał i wrzucał, żeby miało to jednak trochę większą jakość i production value niż pierwszy sezon vloga w czerwonych butach, który był absolutnie fantastycznym przeżyciem dla mnie. No, to takie są mniej więcej plany na przyszłość. Dużo się zmieniło przez ten rok, ale parę rzeczy zostało też takich samych, jak moja spłowiała czapka. Okulary zmieniłem, bo na święto Bożego Narodzenia straciłem przytomność i przypaprałem łbem. Tutaj w ogóle chyba widać, tu widać bliznę. Przywaliłem, no sikając, normalnie sikając, miałem bardzo wysoką gorączkę, chory byłem, sikając podczas świąt Bożego Narodzenia, straciłem przytomność, walnąłem głową w kibel, połamałem okulary, przeciąłem się tutaj bardzo głęboko.
No ale dobra, doszedłem do siebie, nic mi tam się nie stało. Dobra, wymieniłem okulary, czapka spłowiała jest. Dalej noszę sprute, podarte gacie, wypłowiałe również, także pewne elementy zostają niezmienne. Dziękuję wszystkim bardzo, a wszystkim subskrybentom pierwszej edycji programu w czerwonych butach. W ogóle przed chwilą, że wiem, dawno nie wchodziłem na tego YouTube'a, wszedłem, zobaczyłem, ile tam jest subskryberów, bardzo jest dużo i za każdy z osobna dziękuję. Kłaniam się nisko, ja, Król Wrocławia, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach vloga w czerwonych butach.